Cześć, witajcie na kanale Erina się bawi. Dzisiaj będzie trochę odcinek hulajnoga, a trochę odcinek mostek i patyczki. A ostatnio skończyłam 7 lat. Miałam urodziny.
7, 7, 7 latek Ercia ma.
No to idziemy na spodek czy hulajnoga najpierw?
<clears throat> Tą hulajnoga, pojeździmy trochę.
Okej, to może najpierw tak. Wow.
Zaraz jedziesz do tyłu. Pod górkę wjeżdżasz na tyłku.
A czemu ja?
To jak, nie dasz rady. No co ty?
But mi spadł.
Buta się zgubisz i w co, Ercia?
No, i teraz może... Wow, jest. Możemy będziesz mną sterować, a ja będę nagrywać.
No ale nie pod górkę.
No to z górki.
Z górki na pazurki.
Dobra, to ja tylko pojadę na górę.
Dobra, wjeżdżaj.
Ale musisz iść ze mną, bo ja będę kamerować, a ty będziesz mnie popychać, okej?
Okej. Dobra. Temat znany.
Żeby było bezpiecznie. Starczy?
Dobra.
Dobra, to ty będziesz mnie popychać. Okej, a ja kamerować będę.
To siadaj. Nie, ciągnąć będę. Ty siedzisz, a ja ciągnę.
Dobra, to ja się... Siedzisz, a...
No ale to nogi weź jakoś tam. Ułóż.
Może być?
Może być. No ale jak będziesz trzymała telefon? Dasz radę?
To ty będziesz kamerować.
Ja będę kamerować? Patrz, mam czekoladę na sygnecie, jak karmiliśmy kaczki.
To teraz
Mam nadzieję, że to czekolada.
Naprawdę czekolada, bo komu?
Dobra, trzymasz się?
Tak, boję się chociaż.
Jedziemy, mała.
Ale to teraz zatrzymuj się, jakby co. O, tata, nie, to zbyt bezpieczne, bez...
<laughs>
Tata!
Dasz radę.
Hamuj! Hamujemy!
Nieźle.
O! A teraz jak jadę z górki. A ty tutaj czekasz.
Dobra. Ja tu stoję, no.
Dobra.
Już?
No.
Jadę! Tata śledzi, bo Erina jedzie! Yeah! Erina! Tata tędy!
Uważ wolniej. Nieźle, mała.
Ale to był zjazd!
To był ekstra wypasiony.
Ale się wyczuła, w ogóle zdejmąć szalik, bo mi gorąco.
To zdejmij.
Dobra.
Pogoda dzisiaj taka jest, jak widzicie. Początek wiosny. Długi ten początek.
Jak chcecie wyjść na dwór, to możecie. Bo jest tak ciepło, no, zimno, ciepło. Także jest ciepło.
Gdzie mnie to kitrasz mi tu?
<laughs> No a teraz jak robię kilka sztuczek, dobra?
Gargulcu ty. Dobra.
Pierwsza sztuczka. Zawsze jak kręcicie, to musicie robić tak. Tak musicie. Skręcać. A nie możecie jechać i nagle nie skręcicie. Musicie skręcać zawsze. A pierwsza sztuczka to jest moja. Jeszcze ja, jeszcze ja. Nie wyszło mi. Patrzcie. Jeszcze ja, jeszcze ja.
<laughs>
Patrzcie. To moja pierwsza sztuczka. To moja sztuczka.
Uhu! Tłumy szaleją.
A druga sztuczka to jest, patrzcie. Że jadę, nie? Patrzcie. Czekajcie. Patrzcie. Zobaczycie, co zrobiłam podczas tego jechania. Jadę. Widzieliście?
Yeah. Skok.
Skoczyłam.
Elegancik.
Że jechałam i skoczyłam, jak hulajnoga jechała. A teraz idziemy może na mostek.
<coughs> Dobra.
To idziemy na mostek. Ale na mostek idziemy tak. To jest pierwsza uwaga.
Nie no, na ziemi.
Wow.
<coughs>
O. Jadę! Whee! Na mostek jadę! Na mostek. No i właśnie tutaj jest. Ja muszę tak kopytami.
Kopytami. Chodź, zobaczymy tu kluska czy kijaszki jakie są, żeby zagrać.
Okej.
A tam kaczka znowu jest jakaś, siedzi na brzegu.
A nie wiecie, dlaczego ja jem kluski? Nie wiecie, dlaczego tata nam nie kluska? Bo jem kluski.
Uuu. Klusesita to jest.
Dobra, może zostawię tutaj hulajnogę.
Dobrze, postaw i szukamy kijaszków.
<coughs> O, ja mam tu jakiś.
A to jest moja miejscówka, wiecie? Wiesz co tam?
No.
To jest moja miejscówka dla pakietów.
Trzymaj, mała. O. I gitara.
Jak spodobała burza, to już od tej pory to nie jest już moja miejscówka, bo burza tutaj była i zepsuła wszystko.
Ale błocko, zobacz.
Wszystko zepsuła tutaj.
Dobra, chodź stąd rzucimy po kijaszku, zobaczymy, jak będą płynęły. Uwaga, raz, dwa, trzy.
Trzy. Chodź szybko na mostek.
Nie, bo tam teraz trzeba powoli wchodzić, nie? Bo jest zepsuty.
No chodź. Powoli pójdziemy.
Zaraz, mała, zaraz.
Ej, a to jest moja nasza początkowa.
Tam już teraz się zgubiłem, nie wiem, który to był.
Ja też nie. Nie wiem.
<coughs>
To może jeszcze raz rzućmy.
Dobra, weźmy po dwa kijaszki i wejdziemy na mostek.
Dobra, po dwa. Ja mam tu już dwa mam.
Na dwa? No dobra, to ja wezmę to.
Czekaj, ja tyle ułamę, żeby były trzy.
Wezmę też będę miał dwa.
Dobra, mam trzy laty.
No to będzie ja mam dwa. Takie malutkie, ale.
Ale to tam mam. Chodźmy na mostek. Ej, ktoś tutaj coś zostawił.
Co to jest? Latarka jakaś.
Ale fajna.
Uuu.
Ej, może bierzemy do domu?
Uuu.
Ej, ja ostatnio z tatą znaleźliśmy w tam starym domu różowe włosy. Nie, tata?
No, w końcu golili.
Może weźmiemy to.
Dobra, idziemy najpierw kijaszki i pożyczyć.
A weźmiemy to do domu?
Weźmiemy. Dawaj, właśnie, dlatego.
Wszystko, co ja z tatą znajdę, to i to jest takie fajne, na przykład te światełko, to bierzemy do domu, nie?
No a my tak często znajdujemy rzeczy.
I bierzemy do domu.
Dobra, stój mała, uważaj tutaj.
Tutaj na drugą stronę lepiej. Dobra.
<laughs> Dobra.
No to jaki patyczek ty wybierasz?
Uwaga.
To ja tam. Raz, dwa, trzy.
I start. Szybko na drugą stronę.
Który mój był chudziak. Ej, a gdzie one są? Gdzie one są?
No nie wiem właśnie też. O, płynie!
Gdzie?
No tu zobacz.
A to twój, no.
No twój. Mój?
Mój był taki chudziak.
Uuu. A więc wygram. Ja wygram.
A gdzie jest mój?
Nie ma twojego. On popłynął pod prąd.
Teraz jeszcze raz, tak?
Dobra. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Ja mam takiego malutkiego.
A ja mam dużego.
O, jest twój.
Juhu, płyń! Bo wygramy.
Teraz mojego nie ma.
Czekaj, ja idę postawić gdzieś indziej hulajnogę.
Czyli mamy 1-1.
Ja idę postawić gdzieś indziej hulajnogę, bo...
Nie, niech stoi już, Erciuś.
Ale ona spadnie, może spaść.
Spoko. Chodź tutaj jeszcze, rzuć sobie kijaszka i kończymy nagrywanie teraz.
Dobra. Jeszcze trochę po hulajnodze, dobra?
Teraz kończymy nagrywanie, malutka.
Dobra, jeszcze trochę hulajnoga. Dobra? Masz.
Tak.
I raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Mój jest długi, a twój krótki. Mój... Gdzie są na...
O, jest krótki płynie.
Gdzie?
No, gdzie? W wodzie. Wyglądasz tak pięknie.
Ale ja nie widzę.
Dobra, pa, pa.
Pa, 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 pa.